Witajcie w przedostatnim odcinku pierwszego sezonu Pokemonu Bieli. Tak, faktycznie. Jednak wreszcie zacząłem pracę nad drugim sezonem Pokemon Crystal, więc muszę też zakończyć pracę tutaj, więc, więc będzie trzeba się uporać z zespołem Plazma, który się kryje w tamtym lesie, w tym dwuczęściowym odcinku. Może nawet i trzyczęściowym. To będzie zależne od tego, jak dużo będzie. Duży będzie problem. Ale dobra. I nadchodzę. Kurde, od złej strony. Nadchodzę! Myk i myk. O, jest, patrz. Okej. No, teraz jest czysto, bo wcześniej było tam... Pewnie nie pokazywałem, ale tutaj byli zbójcerze. No. I... A czemu ty prostą? Mm, dobra. Będzie. A, już widać zespół Plazma. Ale dajcie mnie wreszcie się pobić. Dwa seładle. Dobra, Pansage tutaj nie ma szans, ale Pidove. Owszem. Nie no, to są podobne seładle. I cięcie wiatru na tego. Ja, czy ja zaznaczyłem oba? Się zobaczy. Tak, na oba, z czego jeden już padł. Hurra! O, o. Trzymaj Pansage.
Się w Sewaddla i podmuch wiatru w Sewaddla. I ciach i podmuch wiatru. Frutu tu tu tu. I Sewaddle padł. Mm, to raczej nie było rytmiczne, ale niech już będzie. Hmm, jak tutaj? Ja je przysięgam, że jak miałem tutaj... A nie. Wyszedłem bez zakupów. No cholera jasna. Pędzimy. Szybko. Trzeba świat ratować, ale ja nie mogę ratować świata bez moich Pokemonów. No to kup Paintball miksturę. A super miksturę wezmę. dwadzieścia dwa, ale ja wezmę dwadzieścia. Nie, nie, już za, za dużo. Trzeba pędzić. Wolę się zmieścić w dwóch częściach, aniżeli w trzech. A może nawet czterech. A chwilę jeszcze podleczyć. Nie będę jeszcze marnować super mikstur. Jakim cudem ja wchodzę do różnych miejsc nieprzygotowany. Jeszcze zmienić Pidawa, bo w tym lesie będzie się czuł jak w niebie. Nadchodzę, to jest pole plat. O. Nawet normalnie nie dadzą przejść, nawet jak nie zostanę zauważony. Hmm.
O, Sandile. Nie spodziewałem się tego obrotu spraw, ale niech już będzie. Dobra, zmienię Pokemona na Pansage'a. Jakim cudem to jest Sandile? Hmm. I jeszcze tutaj. No, to chyba jest jeden, to chyba jest jeden Pokemon, więc jedno pacnięcie i powinno starczyć chyba. Trudno powiedzieć, bo równy. A dobra, jeszcze jeden. O, nareszcie zaatakował. Niech to uniknął. No i... Wiesz, nie no, znowu piaskowy grób używa. E, dobra, dzikie pnącze. Jest rozwalony. No i znowu muszę się dzielić tymi punktami. No skądże znowu? Nieprawda. I znajdę ich. No. Tutaj też mnie nie puszczą. Hmm. Też tylko jeden Pokémon, z czego jest nim Purrloin. Chyba w ideowym normalnie sobie go pokonam. Więc nie powinien być aż taki problem. O, ptaszek nareszcie atakuje gołę... Nie, ptaszek nareszcie atakuje kota. Ale to tak trudno mi jest coś wypowiedzieć. Dobra, już prawie. Teraz atak piaskiem.
I podmuch wiatru, który wykańcza kotecka. I tak Pidove nareszcie bierze dla siebie. Pidove chce się nauczyć grzędy. A grzęda to co to? Użytkownik ląduje, by odpocząć. Przywraca mu H P o wartość połowy maksymalnego H P. Hmm. No może zamiast łypania. To nie jest jakiś skuteczny ruch, ale zawsze jakiś lepszy niż coś, co nic nie robi. E, ja to nie zazdroszczę waszych strojów. Nie mówiąc to, że mówi do mnie kobieta. Dobra i... O. Jest tutaj Pokeball, ale... A dobra, to się nie trzeba tędy. I jest duży korzeń. Ja się coś kliknęło. No. Petilil. Zawsze jakiś trening dla Pidove. No i później się zobaczy, jak tam działa ta grzęda. Ła, prawie no. Nasiona pijawki, serio. Już mogłaś użyć innego ruchu. Sobie oszczędzić czas. Podmuch wiatru i tam już koniec. Jeszcze krytyki. A i teraz tędy. Ło, coś tu się kryje w krzaczorach. To jest? Jest to Audino. To jest Pokémon, którego można spotkać tylko i wyłącznie w takich wysokich krzakach. To znaczy większą szansę spotkać się właśnie w takich wysokich krzakach, aniżeli w takich normalnych krzakach. Podwójny klaps.
Miał być podwójny, a nie poczwórny. I znów krytyczny. Że co? Mocny dłoń. Na co ci pomocna dłoń, skoro nie masz żadnego sprzymierzeńca? Ja bym szukał sprzymierzeńców w tej wyższej trawie. A, znowu używa podwójnego klapsa. Ten... Ej, teraz jest po szósty. Cięć wiatru. I teraz zobaczymy tę grzędę. No i pyk. Jest. Nie wiem, czy to było dwadzieścia pięć, ale tam nie wiem. No ja Dino daję. A Pidove zyskuje bardzo dużo punktów. Wow, już dziewiętnasty poziom wbił. W ogóle to ciekawe, kiedy ewoluuje Pidove. Jest super mikstura, czyli mikstura więcej. O, i znowu jakiś kajtek. Gru, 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 gołąbek. Walka dwóch gołębi. To będzie ekscytująca walka na śmierć i życie. O. To, to już sprawia małe rozczarowanie. Dobra. Niech już będzie. O, Sewaddle. Jeden z Pokemonów szybkich do zniszczenia, ale już. Ja tam lubię tego Sewaddla. Ale niestety ja bym go trenował, ale ja bym go trenował w takiej normalnej drużynie, więc dlaczego, dlaczego nie łapię? No poza tym już mam teraz tego Pokemona, którego zachowam w drużynie.
O. Zablokowałem. Teraz weź no się tłumacz z tych pikseli. Venipede. No to teraz cięcie wiatru. Tam złagodzi sytuację. No. Pięknie będą wyautowane Pokemony. Walcz dalej. Typ, te, typ walczący, typ latający, to już wiadomo kto przegra. A no on. Niskie kopnięcie? Sądząc po tym, że Pidove to nie za dużo waży. Jeszcze po tym, że to typ latający, to, to tam trochę marnie. No i Pidove ma już level dwudziesty. Hurra! Pidove już niedługo będzie równy Pignite'owi. To, to, to tutaj już może być trochę ciężej. Dobra, spróbuję trenować Pansage'a. Ale czy trening taki, jaki ja brałem w Pokémon Crystal, będzie odpowiedni tutaj? O. Muszę być ostrożny. Niech to! Strażniczka Audra. Tak w ogóle to nie jest zimno w tych krótkich nogawkach? Pansage. Jak któryś, któryś albo któraś miała Panpura. A, przeciwnika dzikiej furii. A, a, orety. Jeszcze? Jak to cztery razy oberwał? Jest na to odporny. Jest na to odporny. Trzeba komuś przywrócić H P.
O, ktoś już trzepie dywan u mnie. Mikstura. Już wiem, w czym tkwi problem. On ma wysoki level. Ale to raczej nie powinno być problemem. Nie no, jeszcze paraliż, no jasne. No. Jest dobrze. O nie, dzika fu. Jest, udało się, uniknąłem. Teraz znowu ciach. Ale to będzie z pięć takich... Zostało jeszcze z trzy takie ciachnięcia i już powinno starczyć. Krytykiem atakuje. A teraz jeszcze tak dwa. Kiepnąć, właśnie zauważyłem, że nie jest to zbyt efektywne. Jeszcze trochę mogę z niego pozyskać coś. Łorety. Dawaj, wykończ go, Pansage. Jest! Brawo! Brawo, Pansage. Wbiłaś siedemnasty level. O, dostałem czysto jagodę, dzięki. A teraz spróbuję przejść. Udało się. No ale to, kto będzie się krył w tych krzakach, dowiecie się w drugiej części te, tego częściowca. Pokemon Biel. Zakończając sezon pierwszy. Na razie.